Biegunka u psa to koszmar każdego właściciela. W tym odcinku Kawy z PsiaPsi Jagoda z profilu Psie Czytanki, która jest certyfikowanym ekspertem żywienia psów, zdradzi nam proste triki, jak pozbyć się tego problemu. Cześć Jagoda, dzięki, że wpadłaś do nas.
Cześć.
E, powiedz proszę przede wszystkim na początek, e, dlaczego psy mają biegunkę, skąd ona się w ogóle bierze, bo to nie jest normalny stan.
Mhm, dokładnie. Więc tutaj musimy rozróżnić taką biegunkę nagłą, czyli zazwyczaj jest to po prostu spowodowane zatruciem. Pies coś nam zjadł na spacerze, nawet może nie zauważyliśmy i tylko dopiero później mamy, mamy ten, e, ten bonus w postaci biegunki.
Mhm.
E, może być to też biegunka przewlekła, więc tutaj, e, tutaj jest trochę sprawa bardziej skomplikowana. Więc mamy, mamy tak naprawdę powiedzmy dwa rodzaje biegunek. Taka, która powinna w miarę szybko przejść, jeżeli to jest kwestia zatrucia, i taka, która najpewniej wymaga troszeczkę bardziej kompleksowego podejścia.
Okej, czy oprócz zatrucia coś jeszcze może powodować biegunkę taką tą nagłą psa?
Zazwyczaj jest to kwestia jednak takich spraw żołądkowo-jelitowych, czyli, czyli jest to coś, coś co, co pies zjadł takiego, co, co mu nie, nie przysłużyło.
Mhm. Okej, a na przykład przy zmianie diety też się może pojawić biegunka czasami? Słyszałam takie...
Może, może się pojawić, tak jak najbardziej. Czasami właśnie przy, przy przejściu też na, na surową dietę zdarza się to.
Mhm.
To jest...
No właśnie, tak było u mojego, u mojego psiaka, że gdzieś tam musiałam troszeczkę mniej tego e, świeżego jedzenia mu dawać i zatrzymać jeszcze mu tą karmę suchą i potem stopniowo takiego przechodzić, bo miał...
Mhm. Tak, dokładnie. Mhm, właśnie tak jest, że, że czasami potrzebujemy czasu, żeby, żeby ten mikrobiom jelitowy się przyzwyczaił do tego nowego jedzenia.
Okej. Dobra, no to w takim razie już y, jesteśmy w tej sytuacji, bo zapewne oglądają nas osoby, które, które gdzieś tam mają ten problem.
Mhm.
E, jakie kroki należy podjąć, gdy, gdy pies dostaje takie biegunki?
Więc jeżeli to jest biegunka, która wynika rzeczywiście z zatrucia, jest jeszcze ewentualność taka, że może być to kwestia karmy, tak? Jeżeli karma jest na przykład karma mokra, która ma, która jest wysoko podrobowa, ma bardzo dużą ilość podrobów, też może wywołać nam biegunkę.
Mhm.
Ale jeżeli skupiamy się na tej biegunce, e, która wynika z, z zatrucia, czyli pies zjadł nam coś, co mu nie przysłużyło, no to co możemy w takim wypadku zrobić? Ja mam taki swój sprawdzony protokół, że tak powiem, inspirowany em, weterynarzami z holistycznymi ze Stanów Zjednoczonych, głównie, głównie jednego, Peter Dobias, bardzo po-, polecam jego, jego profil. Więc tutaj przy takich sytuacjach, co, co ja zalecam, jest na pewno głodówka. Głodówka dwadzieścia cztery godziny, dajemy odpocząć, e, dajemy odpocząć układowi pokarmowemu. My też często mamy tak, że jeżeli zatrujemy się, e, to, to nie chcemy jeść, tak?
Mhm.
Więc jest to, jest to normalny stan. Oczywiście, jeżeli jest to przedłużające się, no to tutaj może nam to dać trochę do myślenia, że rzeczywiście może, może trzeba podjąć jakieś inne kroki, ale generalnie przez, przez ten jeden dzień, jeżeli, jeżeli coś takiego się dzieje, jest okej.
Także nie bójmy się też tej głodówki, to naprawdę jest też stan dosyć naturalny dla psów. Więc one się w ten sposób oczyszczają. Tutaj tak zaczynam. Następnie takim super naprawdę trikiem jest wprowadzenie bulionu em, na, gotowanego na kościach, chudych kościach.
Mhm.
Do niego dodajemy bardzo dużą ilość dyni bądź marchewki gotowanej. I tu nam robi się taki, taka papka, tak naprawdę tej, tej dyni jest całkiem sporo.
Mhm. I to blendujemy, rozumiem.
Ją, ją blendujemy, robimy taki no, smoothie, pudding, nie, no bo to, to ma nawet taką jeszcze bardziej gęstszą konsystencję, bardziej jak owsianka, coś takiego.
Okej. Mhm. Okej.
I coś takiego po tej, po tej, e, po tej głodówce podajemy przez następne jeden dwa dni i w ten sposób e, regenerujemy układ pokarmowy. E, I zatrzymujemy także, przez to, że, że marchewka i, i dynia mają duży, dużą ilość błonnika, w ten sposób zatrzymujemy po prostu biegunkę. Następnie możemy stopniowo dodawać trochę chudego mięsa, żeby przyzwyczajać organizm do coraz in, to bardziej skomplikowanego do strawienia, powiedzmy, pokarmu. I w konsekwencji e, po, po kilku dniach jesteśmy w stanie wrócić do, do pierwotnej karmy, pierwotnej diety psa. Tutaj też takim fajnym, fajnym dodatkiem, który warto mieć, jest probiotyk e, zawierający Saccharomyces boulardii. Są to drożdże.
Mhm.
E, one, one nam sto, stopują bardzo fajnie biegunkę, więc tutaj można to jak najbardziej jeszcze dodać.
Czyli oprócz tej głodówki dajemy jeszcze przy okazji w tym samym momencie, czy po głodówce proponujesz te probiotyki?
Najpierw dajemy, najpierw robimy głodówkę, później wprowadzamy zupę.
Mhm.
Przy zupie możemy już wprowadzić probiotyk.
Probiotyki. Okej, czyli tak samo jak u człowieka, jak się gdzieś tam zatrujemy czymś, czy gorzej się czujemy, warto taką głodówkę zrobić. Chyba ta autofagia się wtedy włącza, takie czyszczenie organizmu.
Tak, tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Mhm.
Wtedy to może być też tak, że jeżeli już pies rzeczywiście kilka ma ze sobą tych epizodów biegunkowych w danym, po danym dniu, dajmy na to, to wtedy z niego już nie oczekujmy, że coś będzie wychodziło, aczkolwiek może się tak zdarzyć, że jeszcze będzie takie pogorszenie, bo to jest kwestia usunięcia tych toksyn.
Mhm. Mhm.
E, więc jeżeli on mimo wszystko, że nic, nic nie je, no to jeszcze coś tam, coś tam może z niego wyjść, to już jest takie, że rzeczywiście maksymalne oczyszczenie jelit.
Okej. Dobra, no to mamy tutaj, jeżeli chodzi o, o ten protokół, mega myślę, że cenny dla wielu osób. Jakie są jeszcze inne, powiedzmy, naturalne sposoby radzenia sobie z, z biegunką? Co jeszcze zrobić w tym momencie, kiedy, kiedy ten psiak no, cierpi po prostu?
Mhm. Tak, no tutaj, tutaj właśnie z tych naturalnych możemy dodawać jeszcze e, na przykład zeolit. E, zeolit to, to taka skała, która, która też pomaga oczyszczać. Mamy węgiel.
Mhm.
E, węgiel, który, który możemy nabyć w aptece, to jest taki po prostu ludzki.
Mhm.
Są też, są też specjalne dla, dla psów, ale one się niczym nie różnią. E, glinka kaolinowa też jest takim, takim suplementem, który pomaga nam w sytuacjach biegunkowych. Kwas fulwowy jak najbardziej też, też oczyszcza.
Okej.
My musimy też trochę znać swojego psa, bo w pewnym momencie możemy też zauważyć, że to już się nam przedłuża, albo że pies rzeczywiście źle się czuje i widzimy, że to nie jest mój pies i on tak zwykle nie reaguje, że poprzednio, w poprzednich takich epizodach szybciej dochodził do siebie, no to wtedy rzeczywiście kontakt z weterynarzem powinien, e, powinien tutaj nastąpić, ale też, e, też fajnie jest w ten sposób próbować, w zależności oczywiście od, od od powagi sytuacji, ale jeżeli pójdziemy do weterynarza, bardzo często też biegunki leczone są antybiotykami, co, co jeszcze pogarsza nam e, sytuację.
Mhm. Mhm. Oczywiście. I cały mikrobiom jelitowy, nie?
E, dokładnie tak. Więc, więc tutaj, e, tutaj oczywiście fajnie, że, że weterynarze są, aczkolwiek są właśnie takie proste, proste sposoby, które my możemy już w domu szybko zastosować.
No właśnie, wspomniałaś o tym węglu aktywnym. To jest chyba taki pradawny sposób już naszych babci, kiedy ktokolwiek miał w domu biegunkę, to się podawało właśnie ten węgiel.
Mhm.
To była chyba taka najprostsza metoda. Też w którym momencie w tym protokole go wdrożyć i w jakich, w jakich ilościach może?
Mhm. Więc tutaj, tutaj możemy już go dorzucić tak naprawdę do tej zupy.
Mhm.
Po, po głodówce do, dokładamy węgiel. A, no i i w, jeżeli chodzi o ilości, to, to w zależności od wagi tak naprawdę. E, więc tutaj, tutaj jest to ciężko powiedzieć, też zależy, ile mamy tak naprawdę substancji czynnej w kapsułce.
Mhm.
E, także nie da się tego dokładnie stwierdzić. Na pewno jeżeli to jest kwestia takiego szybkiego, chcemy zrobić taki mocny strzał, który oczyści nam e, te toksyny, podajemy w znacznie większych dawkach niż, e, niż takie, które są sugerowane zwykle na opakowaniu.
Okej, czyli wiemy, co robić w pierwszych dniach, kiedy taka biegunka nagła wystąpi, na przykład przez zatrucie. O czym jeszcze warto pamiętać?
Mhm. Warto pamiętać, że, że jeżeli ta biegunka nam nawraca, że to, jeżeli to nie jest w wyniku zatrucia tak naprawdę, e, tylko, tylko kwestia tego, że pies raz ma biegunkę, raz jej nie ma, albo ona trwa już od dłuższego czasu, albo no, tak naprawdę codziennie jedna, jedna z kup jest biegunkowa, no to to już to nie jest normalne.
Okej.
I w takich sytuacjach raczej nie stosowałabym tej zupy, bo ona jest takim, takim em, protokołem w przypadku zatrucia, ale jeżeli mamy do czynienia z taką biegunką, która już chwilę trwa, e, nawraca, no to tutaj trzeba, trzeba się przyjrzeć e, bliżej temu problemowi.
Mhm.
Na pewno zrobić jakieś badania, badania krwi, można zrobić tak samo U S G, badanie kału, czy to nie jest kwestia pasożytów.
Mhm.
Może to być również problem z nietolerancją pokarmową, z alergią. Także tutaj naprawdę tych, tych przyczyn może być wiele. Pogłębiamy na pewno diagnostykę, szukamy, szukamy przyczyny. No i tak jak mówię, w tym przypadku nie oczekujmy, że ta zupa zadziała nam cuda, bo to, bo to ona nie jest, nie jest do tego.
Mhm. Okej, tylko w przypadku zatrucia.
Tak.
Okej, jeżeli chodzi na przykład o e, jakieś kwestie, nie wiem, nawodnienia psa?
To tutaj też jak najbardziej trzeba pamiętać, pies w czasie głodówki i później także musi mieć dostęp do, do czystej wody.
Mhm.
Do tej wody można również mu dodać trochę elektrolitów e, takich specjalnych dla, dla psa, które pomogą uzupełnić e, właśnie utracone w, e, w, tra- w trakcie biegunki elektrolity.
Okej.
Także tu, tutaj jak najbardziej trzeba o tym pamiętać.
Okej. To w takim razie e, wiemy już mniej więcej, jeżeli ta, głodu-, ta biegunka trwa na przykład e, powiedzmy ten jeden dzień, drugi dzień, e, warto taką głodówkę, czy, czy od razu, kiedy dostaje pies biegunki, od razu tą głodówkę stosujemy?
Jeżeli wiemy mniej więcej, że, że jak pies funkcjonuje i że takie, takie objawy u niego to świadczą o tym, że coś musiał nam na tym spacerze zjeść, to wtedy jak najbardziej można od razu te, to, taką głodówkę wprowadzić.
Mhm. Mhm.
Jeżeli nie mamy pewności, co to było, To tutaj, tutaj ciężko jest powiedzieć. Tutaj jest kwestia tego, że musimy znać też trochę swojego psa, e, wiedzieć, jak on, jak on reaguje, co jest takiego u niego dziwnego, tak?
Mhm.
Co, co nam daje, że, że niepokoi nam, jakieś oznaki.
Czy jakieś zachowanie też to może być po prostu.
Zachowanie, tak, że pies jest ospały, jakoś inaczej reaguje, nie chce jeść, zwykle wszystko zjada.
Mhm.
Y, Różne są, różne są takie czynniki, które my już, y, jeżeli przyglądamy się zwykle swojemu psu, wiemy, jak się zwykle zachowuje, są to takie alarmujące sygnały, że, że wiemy, że okej, to już jest ten moment, że ja nie będę kombinować z niczym, ja chcę, żeby sprawdził to weterynarz, co tam się tak naprawdę dzieje.
Mhm. Okej, czyli wiemy już po prostu, jeżeli u psa występuje ta biegunka, e, powiedzmy raz nie miał nigdy biegunki, widzimy, że to jest tylko kwestia e, tej faktycznie tej kupy, ale normalnie się zachowuje i, i normalnie funkcjonuje, możemy ten protokół wdrożyć, jeżeli natomiast e, widzimy takie rażące już zmiany w zachowaniu, e, albo to się powtarza notorycznie, albo trwa długo.
Mhm. Tak. Tak, al-, dokładnie, albo do tego dochodzą jeszcze nam wymioty, więc, więc pies jest odwo-, odwodniony, może być bardzo szybko.
No właśnie.
E, I, i no, przy zatruciu czasami też pojawia się to, że pies może być ospały. My też się źle czujemy, że on woli, mo-, trzeba go zostawić chwilkę w spokoju, żeby rzeczywiście sobie odreagował i, i się oczyścił, e, z, z tych toksyn.
Mhm. Mhm.
No ale jeżeli to, to nam się przedłuży, jeżeli to trwa więcej niż jeden, dwa dni, albo rzeczywiście pies nam słabnie z godziny na godzinę, tak, dokładnie, nie czekajmy.
To jakaś kroplówka może by się wtedy przydała, nie? Czyli do weterynarza wtedy.
Mhm.
Super. Dziękuję Ci bardzo za, za przekazanie tego protokołu.
Dzięki.
Myślę, że mega, mega cenna, cenna informacja.
Dzięki.
Koniecznie daj znać w komentarzu, jakie Ty masz sposoby, gdy Twój psiak nagle dostaje biegunki, e, tak żebyśmy mogli tutaj się wszyscy wspólnie e, zainspirować. Także podziel się w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym odcinku Kawa z PsiaPsi. A jeżeli podoba Ci się to, co tworzymy, uważasz, że jest to wartościowe, to koniecznie zostaw pod spodem łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, żeby nasze treści mogły trafić do jeszcze szerszego grona świadomych opiekunów.